Pochodzenie Tyfona i jego rola w mitologii. W starożytnych mitach greckich, zapisanych w dziełach takich jak Teogonia Hezjoda, Tyfon jawi się jako jedna z najbardziej przerażających i chaotycznych istot, urodzona z związku Gai, Matki Ziemi, z Tartarosem, otchłanią podziemnego świata, symbolizującą pierwotne siły natury i bezmiar pustki. Ta para, reprezentująca fundamentalne elementy kosmosu, spłodziła Tyfona jako ostateczną broń w zemście za pokonanie tytanów przez bogów olimpijskich pod wodzą Zeusa, co podkreśla rolę Tyfona jako uosobienia buntu przeciwko nowemu porządkowi. Hezjod opisuje go jako olbrzyma o stu smoczych głowach, z których każda wydawała dźwięki naśladujące zwierzęta, ryk lwów, szczekanie psów czy syczenie węży, co miało siać terror wśród bogów i śmiertelników. Jego ciało było potężne, z ramionami zdolnymi objęć niebo, nogami w postaci wijących się węży i skrzydłami burzowymi, pozwalającymi mu szybować nad ziemią, a oczy płonęły ogniem, plując lawą i błyskawicami. Narodziny Tyfona miały miejsce w jaskiniach Kiliki, regionu w Azji Mniejszej, co łączy go z wschodnimi wpływami mitologicznymi, podobnymi do babilońskiej Tiamat, bogini chaosu morskiego, pokonanej przez Marduka w eposie Enuma Elish. Jako ojciec wszystkich potworów, Tyfon nie był tylko destrukcyjną siłą, ale protoplastą linii bestii, które terroryzowały świat, symbolizując nieokiełznane aspekty natury jak burze, wulkany i trzęsienia ziemi. W mitach jego rola podkreśla konflikt między chtonicznymi, ziemskimi mocami a niebiańskimi bogami, gdzie Gaja, rozgniewana uwięzieniem swych dzieci w Tartarosie, rodzi Tyfona, by przywrócić dawny chaos. To echo wcześniejszych walk kosmicznych, jak tytanomachy, gdzie porządek Zeusa triumfuje nad pierwotnym nieładem. Tyfon reprezentuje też archetyp demona burzowego, podobny do słowiańskiego Welesa czy nordyckiego Jormunganda, węża otaczającego świat. W szczegółach Hezjoda, Tyfon jest ostatnim wyzwaniem dla Zeusa, testującym jego władzę nad wszechświatem. Jego opis w poezji podkreśla hybrydyczną naturę, pół człowiek, pół bestia, co czyni go symbolem hybrydowości w mitach, gdzie potwory łączą elementy znane i obce, budząc lęk. Rola Tyfona w mitologii greckiej to nie tylko destrukcja, ale też katalizator dla heroicznych czynów, bo jego potomstwo staje się przeciwnikami herosów jak Herakles czy Bellerofont. W tradycjach późniejszych, jak u Apollodora w bibliotece, Tyfon łączy się z egipskimi mitami, gdzie bogowie uciekają przed nim w zwierzęcych formach, co pokazuje synkretyzm kultur hellenistycznych. Jako syn Gai, Tyfon uosabia witalność ziemi, ale też jej gniew, przypominając, jak natura może zbuntować się przeciwko cywilizacji. W legendach anatolijskich jego jaskinie kojarzą się z wulkanami, a oddech z erupcjami, co splata mit z geografią.
Pochodzenie Tyfona podkreśla cykliczność mitów, narodziny, walka, pokonanie, co jest wzorem dla wielu kultur. Jego rola jako ojca potworów czyni go centralnym w drzewie genealogicznym mitów, gdzie z Echidną, inną hybrydą, płodzi istoty jak Chimera czy Hydra, niosące chaos dalej. To dziedzictwo pokazuje, jak mity wyjaśniają pochodzenie zła i potworów w świecie, dając lekcję o równowadze sił. Wielka bitwa z Zeusem i bogami. W epickich opowieściach greckich mitów wielka bitwa Tyfona z Zeusem i bogami olimpijskimi stanowi kulminację konfliktu między pierwotnym chaosem a ustanowionym porządkiem kosmicznym, gdzie Tyfon, olbrzym z setką smoczych głów, rusza na atak przeciwko górze Olimp, powodując drżenie ziemi i nieba swą potężną siłą. Zeus, król bogów, staje na czele obrony, ale początkowo bitwa przechyla się na stronę demona, który pluje ogniem, ciska skałami i wywołuje burzę, zmuszając bogów do panicznej ucieczki do Egiptu, gdzie przybierają zwierzęce formy. Zeus staje się baranem, Apollo krukiem, Hermes ibisem, a Afrodyta rybą, by ukryć się przed furią przeciwnika. W szczegółach Hezjoda Tyfon odcina ścięgna Zeusowi, czyniąc go bezsilnym, ukrywając je w skórze niedźwiedzia pod strażą Delfine, smoczej towarzyszki, co symbolizuje chwilowy triumf chaosu nad władcą gromów. Jednak Hermes i Pan, Bóg pasterzy, odzyskują ścięgna, pozwalając Zeusowi na kontratak. Uzbrojony w pioruny, harpuny i sierp adamantinowy, Zeus rusza na Tyfona, tocząc walkę na lądzie i w powietrzu, gdzie gromami pali smocze głowy, a w końcu przygniata demona górą Etną na Sycylii, skąd odtąd wybuchają wulkany jako oddech pokonanego. Ta bitwa, opisana też u Apollodora, podkreśla heroizm Zeusa, który samotnie stawia czoła zagrożeniu, podczas gdy inni bogowie chowają się, co wzmacnia jego pozycję jako najwyższego. Warianty mitu mówią o pomocy Ateny czy Moir, ale rdzeń to pojedynek tytanicznych sił, echo podobnych walk w mitach indyjskich, jak Indra z Wrytrą, smokiem suszy. Tyfon, wijąc się pod Etną, powoduje trzęsienia, a jego krew rodzi owoce granatu, symbolizując cykl zniszczenia i odrodzenia. Bitwa symbolizuje triumf cywilizacji nad naturą, gdzie Zeus reprezentuje prawo i porządek, a Tyfon anarchię burz. W legendach dźwięki walki rozbrzmiewają echem po świecie, budząc strach wśród ludzi, co wyjaśnia zjawiska pogodowe. Pokonanie Tyfona to akt teomachii, walki z bogami, ale odwróconej demon przeciwko niebu. W szczegółach Zeus ciska górą na Tyfona, przygniatając go, a resztki jego mocy manifestują się w tajfunach, stąd nazwa. Ta konfrontacja podkreśla jedność bogów po początkowej panice, gdzie nawet ucieczka służy strategii.
W mitach egipsko-greckich synkretyzm czyni Tyfona podobnym do Seta, boga chaosu, co pokazuje wymianę kulturową. Bitwa kończy się przymierzem Zeusa z Gają, uspokajającą ziemię, co kończy erę potworów. To wydarzenie to lekcja odporności władzy, gdzie nawet najpotężniejszy wróg pada pod gromami. W poezji Pyndare bitwa jest hymnem na cześć Zeusa, podkreślającym jego niepokonaność. Tyfon, choć pokonany, zostaje uwięziony, nie zabity, co sugeruje, że chaos czai się pod powierzchnią, gotów wybuchnąć. Wielka bitwa to kulminacja kosmogonii, gdzie porządek triumfuje, ale ceną jest wieczna czujność. Potomstwo Tyfona, ich znaczenie w legendach. Potomstwo Tyfona, spłodzone z Echidną, pół kobietą, pół wężem, mieszkającą w jaskini Arimy, stanowi galerię najstraszliwszych bestii w greckich legendach, gdzie każdy z tych potworów symbolizuje specyficzne zagrożenia natury i staje się wyzwaniem dla herosów, podkreślając rolę Tyfona jako ojca chaosu. Chimera, z głową lwa, kozim tułowiem i wężowym ogonem, plująca ogniem, terroryzowała Lykę, aż Bellerofont na Pegazie ją pokonał, co reprezentuje walkę z wulkanicznymi siłami i hybrydowymi lękami. Hydra lernejska, wielogłowy wąż z jadem w krwi, regenerujący głowy, padła pod maczugą Heraklesa w drugiej pracy, symbolizując niekończące się problemy i bagna Lerny. Sfinks, z głową kobiety, ciałem lwa i skrzydłami ptaka, zadawała zagadki w Tebach, pożerając tych, co nie odpowiedzieli, aż Edyp ją pokonał, co ilustruje intelektualne pułapki i fatum. Cerber, trójgłowy pies z wężowym ogonem, strzegł bram Hadesu, schwytany przez Heraklesa w dwunastej pracy, uosabiając strażnika zaświatów i lojalność. Ortous, dwugłowy pies, brat Cerbera, pilnował bydła Geriona, zabity przez Heraklesa, symbolizując dzikie zwierzęta. Ladyn, stugłowy smok, owinięty wokół drzewa złotymi jabłkami Hesperyd, pokonany przez Heraklesa w jedenastej pracy, reprezentuje ochronę skarbów natury. Nemejski lew, o niezniszczalnej skórze, zabity przez Heraklesa w pierwszej pracy, stał się symbolem siły i trofeum, z futra czyniąc zbroję. Te istoty, urodzone z Tyfona i Echidny, podkreślają dziedzictwo destrukcji, gdzie każdy potwór ma unikalne cechy, łączące elementy zwierząt w groteskowe formy, co w legendach wyjaśnia pochodzenie anomalii natury. W mitach Hezjoda i Apollodora to drzewo genealogiczne pokazuje, jak chaos rodzi dalszy nieład, a herosi przywracają porządek. Znaczenie tych legend to lekcje o pokonywaniu lęków, Hydra jako metafora problemów mnożących się, Sfinks jako zagadka życia.
Potomstwo Tyfona rozsiane po Grecji, od Lerny po Nemeę, mapuje geografię mitów, gdzie miejsca wiążą się z bestiami. W tradycjach, niektóre jak Chimera łączą się z wschodnimi wpływami, podobnymi do asyryjskich hybryd. Ich pokonanie przez herosów jak Herakles podkreśla cykl heroizmu, gdzie krew Tyfona płynie w żyłach potworów, czyniąc je nieśmiertelnymi w legendach. Mniej znane dzieci, jak kolchijski smok strzegący złotego runa, pokonany przez Jazona, dodają do sagi Argonautów. Znaczenie w legendach to podkreślenie, że zło rodzi zło, ale odwaga je niweczy. Potomstwo Tyfona to archetypy potworów w kulturze, wpływające na późniejsze mity rzymskie czy średniowieczne smoki. Interpretacje i wpływy kulturowe. Interpretacje mitu Tyfona w tradycjach greckich i późniejszych kulturach widzą w nim alegorię sił natury, gdzie jego chaotyczna moc symbolizuje burze, wulkany i trzęsienia ziemi, a pokonanie przez Zeusa triumf cywilizacji nad dziką przyrodą, co Hezjod podkreśla w Teogonii jako ustanowienie boskiego porządku. W dziełach Apollodora w bibliotece mit zyskuje szczegóły o ucieczce bogów, interpretowane jako synkretyzm z egipskimi legendami, gdzie Tyfon utożsamia się z Setem, bogiem pustyni i chaosu, co pokazuje wpływy hellenistyczne po podbojach Aleksandra Wielkiego. Owidiusz w Metamorfozach dodaje poetyckie opisy, widząc w bitwie metaforę przemian, gdzie chaos przechodzi w harmonię. Kontrowersje dotyczą pochodzenia. Niektórzy bibliści widzą w Tyfonie zapożyczenie z hetyckich mitów o Ullikumim, kamiennym olbrzymie walczącym z bogami pogody, co sugeruje anatolijskie korzenie. W kulturze rzymskiej Tyfon staje się Tyfoeusem, wpływając na poezję Wergiliusza, gdzie wulkany jak Etna to jego więzienie. Wpływy kulturowe sięgają sztuki. Greckie wazy czerwonofigurowe pokazują walkę, inspirując renesansowych artystów jak Rubens, malujących Tyfona jako symbol buntu. Współczesne interpretacje w psychoanalizie Freuda widzą w nim kompleks Edypa odwrócony, bunt syna ziemi przeciwko ojcu niebu. Kontrowersje w teologii, czy Tyfon to demon zła, czy neutralna siła natury. W chrześcijaństwie, utożsamiany z szatanem, jak w Apokalipsie, gdzie smok walczy z niebem. Wpływy na popkulturę to gry jak God of War, gdzie Tyfon jest bossem, czy filmy o herosach. Nazwa Tajfun pochodzi od Tyfona, wpływając na meteorologię. W legendach bliskowschodnich podobieństwa z Lewiatanem z Biblii pokazują wspólne indoeuropejskie korzenie. Interpretacje feministyczne widzą w Gai i Tyfonie opór matriarchatu wobec patriarchatu Zeusa. Kontrowersje wokół wariantów. U Nonnosa w Dionizjakach Tyfon kradnie broń Zeusa, dodając elementy. Wpływy na literaturę to Shelley w Prometeuszu Wyzwolonym, gdzie Tyfon symbolizuje tyranię. Cały mit to lekcja o władzy, gdzie chaos jest niezbędny dla porządku.
W mitach jego potomstwo uczy heroizmu. Dziedzictwo kulturowe to sztuka i literatura, gdzie Tyfon symbolizuje rewolucję. Lekcje to refleksja nad naturą zła, czy chaos jest zły, czy niezbędny. W tradycjach Tyfon przypomina o kruchości porządku.